Nie jestem obiektywny, gdyż to film, który napisała moja żona. Podoba mi się oczywiście. No i cieszę się, że Sławek Fabicki wraca po latach, po długiej, długiej przerwie. Myślę, że ten film i, i scenariusz, i jego realizacja dzieło ludzi dojrzałych. Że ten film jest taki dorosły, bez e, łatwych wzruszeń, bez efekciarstwa. Jest to taki, powiedzmy, poważny film.
Przeżywałam to cały czas w takim napięciu, yy, więc tak dwie sekundy po zakończeniu projekcji to jest chyba wszystko, co mogę powiedzieć, że ono jeszcze ze mnie nie zeszło i że ten film trzyma w napięciu.
Nie można wyjść obojętnym po takim seansie. Pomijając oczywiście genialną grę aktorską dwóch bohaterek, Cielecka i Nieradkiewicz, naprawdę świetne. No temat szczególny, wyjątkowy.
Bardzo odważny film, inny niż wszystkie. W pewnych momentach kontrowersyjny. Mi się podobał.
Ta kontrowersja to było tak właśnie wyróżniało od innych filmów. Bardzo dobre wrażenie na mnie to zrobiło.